No cześć, witam Was moi drodzy na kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotowałem coś z grubej rury, czyli pełny portfel dla relaksu ekstra linie, plaster miodu, no i Mikołaja. W końcu mamy jeszcze okres świąteczny. No, mam nadzieję, że dzisiaj czymś lotto zarzuci, no bo ostatnio tak jakoś nie za bardzo wypłaca, bardziej zbiera dla siebie, więc zaraz się przekonamy, jak będzie dzisiaj. Tak jeszcze dla statystyk, dla tych, co zbierają, pełny portfel z numerkiem czwartym. Tutaj Mikołaj 44, plaster miodu 41 i ekstra linie 22. No to drapiemy. Pierwsza gra tęcza, tęcza i portfel. Ach, już zepsuli zabawę dranie. <laughs> Linia druga też nic nie ma. No, wszystko różne. Plaster, podkowa, drzewko i plik pieniędzy, także nawet wszystko różne. Gdzie tam o trzech w jednej linii pomarzyć można. <laughs> Gra szósta. No niestety, też zabrakło. I gra siódma. No, uwaga, uwaga, jest, mamy to. Super, są trzy monety, także jest wygrana na początek. Sprawdźmy jeszcze na szybko bonus, jest grucha. Także zostaje nam tylko to, co tutaj w grze siódmej. No jest 5 zł, ale zawsze, zawsze dobre i to. No to zobaczmy, co przyniesie komornik albo Mikołaj. Znaczy no, komornik przyniesie pustaka, także no pytanie bezsensowne. <laughs> Co przyniesie Mikołaj? O. Co mamy? 1, pięknie. 21, 9, 4, 30, 27, 22. Tutaj mamy ósemkę i ostatnia liczba 29. Nie przyniósł nic, czyli typowy komornik się trafił. Dobra, zróbmy sobie te ekstra linie. One mają 22 numerek. No i sprawdzamy, co przyniosą. Pierwszy tutaj symbol, jaki mamy, to lody. Bardziej takie te wakacyjne są symbole niż zimowe, no ale to jest najmniej istotne teraz. Ważne, żeby wygrane były. No, tych lodów trochę też wpadło. Co dalej? Mamy dzwonek. Czy wydzwoni wygraną? No, może i wydzwoni. Tutaj mamy też dzwonek. O, patrzcie, i lodów, i dzwonków było dosyć sporo. To teraz sobie zrobimy z tej strony słońce. O, pachnie linią. Mam nadzieję, że się utworzy. Byłoby fajnie.
Biedronka. No patrzcie, na razie się wszystko trafia. No i kończymy, moi drodzy. Powiem Wam, ciekawa sytuacja, bo na razie nie ma żadnej linii, ale chodzi o to, że doszedłem gdzieś do połowy symboli i cały czas wszystko się trafiało, więc myślałem, że tu rozwiję bank. Ale lotto jednak wie, jak tutaj zatrolować, więc no. Ale jeszcze zostaje jeden symbol, więc nie traćmy nadziei. Kraba, no, którego oczywiście nie ma. Dobra, no nic. Zapowiadało się fajnie, emocje rosły z każdym symbolem, ale skończyło się jak zwykle. Mamy zdrapkę przegraną DP. To są kontrolne. Dobra, no i kończymy odcinek portfelem. Numerek czwarty, jak już tu mówiłem wcześniej. No i drapiemy. 15, 13, 5 i 10. No i jestem ciekawy, czy coś wpadnie. 33, 17, 23 i 34. Druga linia. 18, 14. No już tak pomiędzy widzę, że wlatują. 25, 12. Też niedaleko. 8, 11 i 16. I linia czwarta. 9, 20, 4, 28. No, szanse topnieją z każdą grą, z każdą sekundą. Para czwarta nie ma nic, para piąta, szósta i para ósma. Też niestety nic nie ma. Oj, obawiam się, że <laughs> z tą piątką na początku zostaniemy. 150, 2 miliony, stówka po raz drugi, 50 tysięcy po raz drugi, 200, 2 miliony, 5 tysięcy i ostatnia szansa 150 po raz drugi. No dobra, także no niestety po raz kolejny lotto górą. Kontrolne jakie mam to C i M. Dobrze, także to jest wszystko na dzisiaj. Wygrała tylko jedna zdrapka, plaster miodu na kwotę 5 zł. No dobra, także no tak to musi być. Niestety na duże wygrane trzeba czekać. Mam nadzieję, że one się też pojawią. Także bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia jutro. Cześć!